Nasza kochana władza forsuje rozwiązanie, w którym prezes U K E wydaje administracyjne nakazy usuwania treści. Bez udziału sądu, w trybie wręcz błyskawicznym. Można powiedzieć, że z dnia na dzień. A autor bądź redakcja dowiaduje się o wszystkim po fakcie.
To będzie zgodnie z prawem, tak jak my je rozumiemy.
Witam Was. Proponuję zacząć od konkretów, czyli zapisy w projekcie ustawy. Następnie zastanowimy się, jak nowa forma cenzury wpłynie na naszą bańkę polityczną. No i fundamentalne pytanie, czy Karol podpisze, bo to, bo to ostatnio różnie bywa, prawda?
I co ważne, szanowni państwo, chciałbym to bardzo mocno podkreślić. To jest ostatnia ustawa, którą pan prezydent Nawrocki podpisuje, dotycząca takiej formy pomocy obywatelom Ukrainy. Żadnej innej ustawy pan prezydent Nawrocki już nie podpisze.
Patent jest prosty jak konstrukcja cepa. Pełna kontrola nad treściami w polskojęzycznym internecie trafia w ręce jednego człowieka, nominowanego przez Donalda Tuska. Co za niespodzianka. Nowy prezes U K E, czyli Przemysław Kuna, to jest człowiek służb i twardych narzędzi państwa. Ma dostać kompetencje cenzorskie w sieci. Przemysław Kuna był wiceministrem spraw wewnętrznych z czasów, gdy Platformie usuwał się grunt spod nóg. Jak widać, ekipa ta upatruje szansę na trwanie przy korytku poprzez pełną moderację treści w polskojęzycznym internecie. A nastroje społeczne spadają. Miesiąc temu niezadowolonych z rządu było niemal dwa razy więcej niż zadowolonych. Wiosną dojdzie agenda paktu migracyjnego, a już po nowym roku ceny energii wystrzelą i nie będzie czego zbierać. W takich sytuacjach zostaje jedno. Tępa propaganda sukcesu. Tyle, że tym razem będzie dopalana urzędniczą cenzurą wygaszającą głosy malkontentów. To będzie ważny dzień.
To ważny dzień dla polskiego cyberbezpieczeństwa, dla bezpieczeństwa dzieci i młodzieży w internecie. To ważny dzień dla budowania odpowiedzialności za czysty od hejtu, mowy nienawiści internet. To ważny dzień, bo dzisiaj cyberprzestrzeń, social media, wszystko, co dzieje się w obszarze nowoczesnego państwa, skupione jest w rękach ludzi, którzy powinni mieć świadomość, że bezpieczeństwo przede wszystkim, odpowiedzialność przede wszystkim. Dlatego przyjęcie dzisiaj ustawy o świadczeniu usług drogą elektroniczną, czyli implementacja też europejskiego prawa, Digital Services Act, które daje poczucie bezpieczeństwa w sieci, ma olbrzymie znaczenie.
Poczucie bezpieczeństwa w sieci. Teraz strach tam wchodzić. <laughs> Tyle, że jak spojrzysz na ulicy, to co drugi człowiek ma nos w telefonie. Wyobraź sobie, że wpis albo materiał wideo znika od ręki. Tak właśnie działa ten zapowiadany tryb cenzorski. Prezes U K E, czyli główny cenzor, nie bójmy się tego słowa. Prezes U K E może wydać nakaz blokady w tydzień do dwóch tygodni.
A nawet w dwa dni, kiedy niebezpieczny przekaz nie może się roznieść, nie może dostać zasięgów. Tyle, że wtedy wnioskować musi o to policja. Jakieś sądy, proces, człowiek w todze? Otóż sąd nie może wstrzymać wykonania, bo rząd wyłączył ten mechanizm w przepisach. Efekt dla twórcy bądź każdej redakcji w Polsce. Treść znika natychmiast, natomiast później możesz za własne pieniądze przeprowadzać batalie sądowe, które będą trwały miesiącami, a najpewniej latami, aż, <laughs> aż twój wpis, twój film, twój artykuł zostanie przywrócony wtedy, kiedy już nikogo nie będzie to interesowało. A teraz wyobraź sobie proces w wersji light. Wygodny dla urzędnika, a jakże, tyle że kosztem twoich praw. Otóż w trybie uśmiechniętej cenzury rząd dopuszcza wycięcie podstawowych gwarancji z K P A. Nie musisz mieć realnego udziału jako strona. W ogóle ginie sama definicja strony. A zainteresowane organizacje społeczne również nie będą miały dostępu do sprawy. Co więcej, urzędnik dla jego wygody nie musi zbierać wyczerpującego materiału. Ani tam bawić się w jakieś oględziny bądź dowody. Kto to słyszał? Skutek? Skutek jest łatwy do przewidzenia. W tych okolicznościach decyzje o blokowaniu treści będą przebiegały błyskawicznie z potencjałem na skalę wręcz przemysłową. Przy minimalnych dowodach, przy jakimś tam wysłuchaniu. A teraz wyobraź sobie całą litanię zgłoszeń, która leci nie tylko od osób prywatnych, ale od praktycznie całego aparatu państwowego. Policja, prokuratura, A B W, C B A, K A S, Straż Graniczna, Żandarmeria Wojskowa, Sanepid i Inspekcja Handlowa. A to może nie być koniec. Tak więc z sieci znikną interwencje policyjne, wybryki beneficjentów paktu migracyjnego, a w razie kowida czy innej grypy nie zobaczysz buntujących się ludzi. Na tej nowej, uśmiechniętej mądrości etapu, gdzie nikt nie będzie się głośno buntował, wystarczy jeden wniosek i podkładka na bezpieczeństwo. A resztą zajmą się tak zwani zweryfikowani badacze, czyli dobrze nam znane towarzystwo, żyjące z grantów, z biureczek, dziś będzie podpięte pod państwowy parasol. W praktyce ci zewnętrzni, niezależni badacze zostaną zaopiekowani przez rząd i ustawieni w roli strażników moralnego porządku. Też nie trudno wyobrazić sobie sytuację, kiedy to podczas kluczowych momentów, jak na przykład kampanie wyborcze, zostaną wypuszczeni, aby prewencyjnie wygaszać, zgłaszać treści opozycji, jednocześnie przymykając oko na koncesjonowaną dezinformację i hejt. Przecież już teraz N G Osy brały udział w nielegalnej kampanii prezydenckiej Rafała Trzaskowskiego, a aferę zamieciono pod dywan.
No, sami widzicie, że granica między N G O-sami a państwem niebezpiecznie się zaciera. Więc istnieje niebezpieczeństwo, że idea społeczeństwa obywatelskiego stanie się karykaturą swojej misji na partyjnych usługach. Nowe prawo otwiera drogę do nalotów na serwerownie i biura platform. Kontrolerzy mogą wejść do firmy, zażądać wglądu w służbowe maile, dokumenty i dostęp do systemów informatycznych, także u podwykonawców, jeśli firma ma do nich dostęp, a potem opieczętować pomieszczenia, przedmioty i zabezpieczyć materiały. Można też je zarekwirować i wziąć do urzędu. Gdyby prywaciarzowi nie było do śmiechu i nie chciał współpracować, do zapewnienia porządku zostanie przywołana policja. Legitymowanie ludzi na miejscu, bezpieczne wynoszenie materiałów do urzędu, opieczętowanie pokojów, dostęp do firmowych maili i systemów. Ale spokojnie, to jeszcze nie koniec. Do zespołu mogą zostać dokoptowani zewnętrzni specjaliści oraz urzędnicy z krajów zaprzyjaźnionych. Efekt dla dużych graczy na rynku na pewno niedogodność, ale dla małych i średnich to może być paraliż operacyjny. Projekty w zastoju, a pracownicy zajęci wyjaśnianiem bądź zeznawaniem. I cała ta machina urzędnicza może zostać uruchomiona na pstryknięcie. Wystarczy podkładka, że bezpieczeństwo informacyjne jest zagrożone. Oczywiście pod wszystkim będzie musiał podpisać się naczelny cenzor nominowany przez Donalda Tuska. I to właśnie on w wolnej Polsce będzie odpowiadał za ewentualne, bo przecież jeszcze ustawa nie weszła w życie, za ewentualne zaprowadzenie cenzury, a nie Donald Tusk. I powinniśmy panu Przemkowi o tym przypominać. <laughs> Ironią losu jest, że ekipa, która doszła do władzy na hasłach związanych z praworządnością, kwestię cenzury wyciąga spod realnej kontroli sądów. W tym praworządnym uniwersum, oczywiście tak jak oni je rozumieją, sędzia ma dostosować się do decyzji urzędnika. W kluczowym momencie najpierw urząd wydaje nakaz blokady, który działa natychmiast, a sąd administracyjny nie może wstrzymać wykonania. Oczywiście istnieje proteza praworządności. Już po fakcie, kiedy treść zniknie, możesz na własny koszt wykłócać się przed sądem. Może po kilku latach twoje treści zostaną przywrócone. Będziemy na innej mądrości etapu i nikomu nie będą one zawadzać. Więc skoro proces jest farsą, to dlaczego nie, dlaczego nie kary z kosmosu? Otóż prezes U K E dostaje bat na firmę do sześciu procent światowego obrotu na platformie. Parafrazując, kto zamordyście zabroni. W teorii to ma być straszak na koncerny, aby wymuszać prewencyjne, Kasowanie treści oraz uległość wobec wezwań aparatczyków Ministerstwa Cenzury, bo może i taki się pojawi. Natomiast rząd zarezerwował sobie bardzo szeroki i nieprecyzyjny katalog treści niedozwolonych. I już niedługo pod blokadę będą mogły wpaść nie tylko zniesławienie i dezinformacja, ale także treści wyczerpujące znamiona czynu zabronionego, czy pochwalające taki czyn. Decyzja prezesa U K E ma działać praktycznie natychmiast, a W S A nie może jej wstrzymać. Innymi słowy, najpierw blokada urzędnicza, a potem ewentualnie proces przed sądem. Sitwa Tuska wie, że to są standardy Republiki Bananowej, dlatego też próbuje dorobić sobie lewar w postaci głosu ludu, jako protezę praworządności. Każdy użytkownik może skargą odpalić machinę wobec konkretnej platformy, a urząd ma obowiązek to rozpatrzyć na piśmie. To idealne paliwo do masowych kampanii nacisku. Łatwe do uruchomienia poprzez sieć zaufanych fundacyjek, a także zawodowych grantobiorców. <laughs> Czyli może i procesu nie było, ale oni tylko wykonywali wolę ludu. Taka pseudoplebiscytowa cenzura. Ironią losu jest, że za projekt odpowiada aparatczyk partyjny, który swojego czasu, a może cały czas, tak po cichutku, lubuj, lubuje, lubował się w komunistycznej estetyce.
Akt prawny, który przyjmujemy, to skuteczna walka z dezinformacją i nielegalnymi treściami w sieci. Akt prawny, który dzisiaj przyjął rząd, to ochrona użytkowników. To wolność słowa, która jest bezwzględnie ważna, ale która w ograniczony sposób w internecie musi być traktowana. To brak przyzwolenia na to, że będziemy używali w internecie słów, czy będziemy akceptowali czyny, które w normalnym, codziennym życiu, tym kodeksowym, według chociażby kodeksu karnego, są nielegalne. Ustawa o usługach cyfrowych ma dawać nam poczucie bezpieczeństwa w sieci.
Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to przypomnę. Ten człowiek bodajże w dwa tysiące trzynastym roku na partyjnym zjeździe, jeszcze wtedy nie było lewicy, postkomuna z S L D, zagrzewał towarzyszy do śpiewania międzynarodówki. Z niemałym sukcesem.
Słuchajcie, zdjęli krawaty i pokazali, czerwień jest symbolem zwycięstwa. Zegarek też zdejmę. Razem dla przyszłości lewicy w Polsce. Koleżanki, koledzy, wstańmy i odśpiewajmy hymn światowej lewicy do międzynarodówki. Razem zwyciężyć w Polsce lewica!
Kiedy na drugi dzień zaproszono go do T V N-u i spytano, panie, co pan wyprawiasz? To odpowiedział, że to są wartości europejskiej lewicy, a nie żaden polski zaścianek.
Wczoraj w tym jednym wystąpieniu chciałem pokazać, pokazać, że jesteśmy otwarci, ciepli, mamy przed sobą przyszłość, patrzymy w taką europejską lewicę, nie jesteśmy zapatrzeni na jakiś zaścianek Polski. Chciałem oddać to, co miałem w duchu, co w sercu.
Ja może tak ad vocem, co prawda po czasie, wyjaśnię towarzyszowi Gawkowskiemu, że zaściankiem to my byliśmy właśnie przez ekipę, która śpiewała międzynarodówkę, przez ekipę, z której pośrednio się wywodzi. A kiedy postanowiłem poszukać na YouTubie tych wartości europejskiej lewicy <laughs> przez pryzmat międzynarodówki, oczywiście w języku angielskim, to zaczęły pojawiać mi się obrazki z Korei Północnej, Chin, Lenina, pomnika robotnika i kołchoźnicy oraz armii sowieckiej. Jest też jakiś francuski polityk, ale po szybkim researchu, po szybkim sprawdzeniu, przepraszam bardzo, okazało się, że jest trockistą i był zbyt radykalny jak na partię socjalistyczną. Teraz jest przy korytku we Francji. Czy obawiam się nowej ustawy? Czy obawiam się cenzury? Ja się, proszę pana, codziennie obawiam i robię swoje. Na pewno problem będą miały prawicowe formacje, które nie zawsze sprawdzą przekaz, które opierają się na emocjach. Tyle, że partie polityczne nie będą miały taryfy ulgowej i w takich newralgicznych momentach bywa, iż możesz mieć rację, ale twój przekaz prewencyjnie zostanie utrącony. Władza, system będzie bronił się tak długo, jak będzie to możliwe. Już to kilkukrotnie przerabialiśmy. Przerabiamy to cyklicznie. Całość komplikuje fakt, że minister Gawkowski jawi się jako osoba niestabilna. I dużo będzie zależało od tego, którą nogą wstanie z łóżka. Dla przykładu.
Bo co on chce? Powiedzmy to uczciwie. Co chce Zełenski od Polski?
Chce, żeby zestrzeliwać rakiety rosyjskie nad terytorium Ukrainy.
Chce, żeby Polska strzelała rakietami nad Ukrainą, to znaczy chce, żeby Polska weszła do wojny, to znaczy chce, żeby Polska była w wojnie z Rosją.
Chce nas wciągnąć do wojny?
Zełenski w tych wypowiedziach chce wciągnąć Polski do wo- w wojnę z Rosją i ja się na takie wypowiedzi nie gadzam. Ja mówię,
Ukraina nie wciąga Polski do wojny. Wszystko i wszyscy, którzy twierdzą inaczej, na kontach, profilach kłamią.
Raz chce, raz nie chce, raz jest tak, raz jest nie tak.
Oczywiście finalna decyzja będzie należała do nadwornego cenzora, tyle że Ministerstwo Cyfryzacji będzie tutaj mieszać ile wlezie. Niestety, a sami widzicie, że No, jest tutaj jakby niestabilnie. No i teraz kluczowe pytanie, czy Karol podpisze, bo Karol tak opowiada różne rzeczy, a potem po cichutku pokryją mu, no właśnie, ostatni raz.
To jest ostatnia ustawa, którą pan prezydent Nawrocki podpisuje, dotycząca takiej formy pomocy obywatelom Ukrainy.
Dlatego też uważam, że mamy jeszcze dwa lata względnego spokoju. Podpisanie umowy teraz będzie nie na rękę PiSowi, ale kiedy lepsza zmiana wróci do władzy, jeżeli wróci, to któż to może wiedzieć? Tymczasem zapraszam Was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś ominęło, może Was coś zainteresuje. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie, a pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.